Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Tak, teraz sobie właśnie nakręcam serię takich odgrzewanych kotletów. Prezentuję Wam takie rzeczy rzadsze i takie trochę nieoczekiwane. Zawsze z jakąś ciekawostką, żeby po prostu Wam zaprezentować coś innego, coś, z czego nie zobaczycie, nie na co się tak łatwo nie natkniecie, czyli nie żadna tam kolejna węglarka roco, kolejna beczka piko, czy kolejny Y piko, czy cokolwiek innego, co stale widać. Wiem, że takie filmy nie zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem, że jednak nie ma to jak pokazać byka czy stonkę PKP Cargo, wtedy wszyscy walą drzwiami i oknami. Niemniej jednak uważam, że jest to rzadka szansa dla Was wszystkich, żeby zobaczyć naprawdę unikalne modele. Tutaj model, jak widzicie, firma Mehano, przy czym od razu mówię, że to nie jest jakiś tam rzadki model PKP, tylko to jest przemalowanka. A to zasadnicza różnica. Rozpakujmy to. No więc o co chodzi? Chodzi o to, że o ile są niektóre rzadkie modele typu właśnie pojedyncze sztuki firmy Brawa, Jägerndorfer czy jedna lokomotywa firmy Gutzold, o tyle przemalowanki, no to w zasadzie każdy może dowolny model, który tam konstrukcją jest identyczny jak wagony kursujące kiedyś po Polsce, zrobić wagon polski. I tu mamy taki przykład. Zobaczcie w ogóle, jakie pudełko. Pudełko zwykłe, najzwyklejsze z jakąś tam tylko plastikową tutaj przezroczystą szybką. O, tak wyglądające. Co to był za model w środku? Widać resztki kodu kreskowego, ta naklejka już wyblakła. Tutaj mamy taką plastikową wytłoczkę, a w wytłoczce jest wagon na oko, coś co ma przypominać EAOS-a. Może wyjmę ten wagon. Tak jak powiedziałem, to ma tylko przypominać. Spójrzcie na burty, jak jest uproszczona ta konstrukcja wagonu. Tyle się narzeka, że piko coś tam odleje razem, pewne poręcze i tak dalej, jak to wygląda, że coś nie jest przestrzenne, przewymiarowane, przeskalowane i tak dalej. Tyle się na ten temat sporo mówi i zacietrzewione są prowadzone dyskusje po forach, a zobaczcie, jak firma Mehano robiła modele. To jest oczywiście model jakiegoś tam segmentu hobby, więc absolutnie zabawka, nie model. No ale ktoś tutaj pokusił się o przymalowaniu tego na węglarkę w malowaniu PTK i naniesienie oznaczeń. Spójrzcie na te oznaczenia. One są, o ile widać fakturę pod światło, wam pokażę fakturę farby, że no pomalowane jest tak jak pomalowane. Brązowy w miarę jednorodny, ale matowo i tutaj o, czuję pod paznokciem z paprochem pod lakierem. Nie jest jeszcze tak źle pomalowane. O tyle no białe tutaj odcięcie jest zrobione słabo. Widać wyraźnie niedoróbki. No ale no cóż, tak jest zrobione. O tyle tak, spójrzcie na logo PTK, jest zrobione porządnie i tu te napisy to jest ewidentnie tam podruk. To właśnie spowodowało, że licytowałem ten wagon kiedyś na Allegro, go kupiłem, bo stwierdziłem, że okej, z tymi parametrami jako ciekawostka do kolekcji mojej może dołączyć. I dołączył. Tak właśnie wygląda. Spójrzmy od spodu. Firma Mehano, Made in PRC, People Republic of China, czyli robione w Chinach. Przy czym sama firma Mehano, wiecie, nie wiecie, pochodzi ze Słowenii. A tu zabawka. Ale cóż, prosta konstrukcja, wózek prosto zamontowany. Kinematyka krótkiego sprzęgu jakaś tam jest. Średnio działająca, ale jest, działa. I tyle. No. Wagonik jak wagonik. Przemalowany, nie wiem jaki był pierwotny, jakie to było malowanie, jaki to był pierwotnie model, nie mam zielonego pojęcia. Przemalowany wagonik w barwy PTK z Zabrza, z Rybnika, przepraszam. O, tak to wygląda. Można i tak, można i tak. Oczywiście żadnej ulotki w środku, żadnych części do montażu, ani żadnych w ogóle śladów po miejscach, w którym cokolwiek by można było zamontować. No taka specyfika tego, że tak powiem, modelu. O, tak to wygląda. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, a uwaga, malutka dygresja. W kolejnym też jakieś odgrzewane kotlety, niemniej jednak ciekawostki. Dlaczego odgrzewane kotlety? Ano tak jest, że dopiero co ma być wydawane, są wydawane nowości. Ja te nowości oczywiście będę miał, tylko że z opóźnieniem, więc zobaczycie u mnie je z opóźnieniem na kanale, ale cierpliwie na pewno wszystko pokażę. Oczywiście mając na myśli nowości, mówiąc nowości, mam na myśli modele z 5 i 6 epoki, bo tylko takie mnie interesują. Także cierpliwości, za parę tygodni również i one się pojawią i również te zaległe rzeczy, które już mam kupione, a jeszcze do mnie nie dotarły. Wszystko w swoim czasie będzie. A tymczasem będę prezentował takie starsze rzeczy. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.